Witam Państwa bardzo serdecznie w imieniu Optymalnych z Polonii w Zurichu. Ostatnio w Chicago byłam 20 lat temu, ale nie miałam zaszczytu spotkać tak licznego i wspaniałego grona Polaków. Proszę Państwa, żywienie optymalne stosuję czwarty rok i jestem z niego bardzo, bardzo zadowolona. Nie zrezygnowałabym z tej diety za nic na świecie, za miliard dolarów również nie. Powiem tylko w skrócie o rezultatach. Schudłam 25 kg, nigdy się nie zaziębiam, przestałam brać wszelkie leki, zwłaszcza nasenne, na nic nie choruję. Przed zastosowaniem diety bardzo często myślałam o samobójstwie, choć nie miałam ku temu żadnych powodów. Powodziło mi się bardzo dobrze. Od chwili zastosowania diety ani razu nie przyszedł mi tak szalony pomysł do głowy. Czuję się zadowolona z życia, mam dużo energii i optymizmu. Z dużymi sukcesami popularyzuję dietę optymalną w Zurichu, co sprawia mi ogromną radość. Wydaję dużo osobistych pieniędzy na ten cel. Wydrukowałam prospekt informacyjny w języku niemieckim dotyczący tej wiedzy. Stanowi to duże ułatwienie w popularyzacji diety i ogromną oszczędność czasu. Pomaga przy tym w sprzedaży książki. Proszę bardzo. Prospekt ze zdjęciami pana doktora, reklama książek. Proponuję takie prospekty tu też w Chicago. Popularne. Drodzy Państwo, czuję się bardzo, bardzo zaszczycona, że mam możliwość należeć do tak wspaniałej organizacji, jaką jest Bractwo Optymalnych z siedzibą w Jaworznie, na czele z tak szlachetnym człowiekiem, jakim jest pan prezes Adam Jany. Jestem bardzo, bardzo dumna z tego, że tak doniosłe odkrycie zostało dokonane w Polsce, a wszelkie słownictwo jest zbyt ubogie, abym mogła określić mój najwyższy podziw i uznanie dla pana doktora Jana Kwaśniewskiego. Dla nas, Polaków, jest to również bardzo zobowiązujące, aby tę wielką wiedzę, mądrość i prawdę przekazać światu jak najprędzej.
Dzieła pana doktora są bowiem źródłem, a raczej kopalnią wiedzy w sprawach dla ludzi najważniejszych, a także punktem wyjścia do wszystkich rozważań w nadchodzącym tysiącleciu. Książkę Dieta Optymalna nazwałam Biblią trzeciego milenium, ponieważ zawiera ona tak cenne rady, pomocne we wszystkich dziedzinach życia. I stanowi jednocześnie pierwszy prawdziwy przewodnik dla całej ludzkości, jakiego do tej pory nie było. Dlatego też bardzo serdecznie zachęcam Państwa do wielokrotnego przeczytania tych książek i zastanowienia się, jak wielki świat prawdy otwiera się na ich kartach. Można to jednak dostrzec pod warunkiem, że dietę stosuje się odpowiednio długo i dokładnie. Pan doktor niezwykle sprytnie zachęca również do zapoznania się z twórczością takich geniuszy jak ksiądz profesor Sedlak, Stanisław Staszic, Erich Fromm, Engels, Platon i wielu starożytnych mędrców, a szczególnie autorów Biblii, która jest dla optymalnych umysłów wysoce interesującą literaturą, ignorowaną przez współczesne społeczeństwa. Ja również serdecznie Państwa zachęcam do zapoznania się z poleconymi przez pana doktora dziełami, ponieważ wiem, że korzyści dla Państwa płynące będą o wiele większe niż uczęszczanie na uniwersytety, szczególnie również te najlepsze i najbardziej renomowane. My, Polacy, powinniśmy najbardziej docenić i uszanować człowieka, który tak bardzo dużo dobra zrobił dla nas i zrobić jeszcze może dużo, pomóc oraz doradzić, mając tak złote serce, a rady te, jak wiemy, są znacznie cenniejsze niż rady wszystkich uczonych i noblistów razem wziętych. Na kogo ludzkość w ogóle może liczyć? Z pewnością nie na rządzących, którzy dbają wyłącznie o własne interesy. Ani też na uczonych, ponieważ nauka ludobójstwu służy, napisał ksiądz profesor Sedlak i miał rację. Nie możemy również liczyć na różne instytucje, ponieważ są to osięgłe stwory na oślep podążające ku zagładzie, ciągnąc za sobą narody ku przepaści. Drodzy Państwo, możemy liczyć wyłącznie na oparcie wiedzy, jaką przekazał nam pan dr Jan Kwaśniewski, a także na zrozumienie i pomoc osób optymalnych w Polsce i innych krajach.